Cyprian Kamil Norwid, Gadki. Pytasz, czemu gdziekolwiek są Amerykanie, choćby ich było tylko stu lub ani tyle, mają dziennik, który się rozwinąć jest w stanie? Czemu? Bo wyżej złota cenią oni chwilę. Lecz gdyby mieli zwyczaj przez całe godziny o polityce gadać, byłby dziennik wszędzie i nigdzie. Byłoby coś, z czego nic nie będzie. Skutki to wielkie, lubo niewielkie przyczyny. Mówisz, gdybyśmy byli jak Amerykanie, którym to jest właściwem. Przerywam ci, panie, bo w żagle dmiesz, a nie chcesz dobywać kotwicy. Amerykanie? Któż są? Europejczycy.